Siemano ekipa, witam was serdecznie, a dzisiaj cytrynowe primy. W sumie tutaj jeszcze można powiedzieć, że lemon lime'owe, ale tu jest lemoniadowy, no to o co biega? A więc dzisiaj po prostu mamy do przetestowania Prima Lemon Lime, a jako że za chwilę będę też testował Prima Lemonade, to on nie będzie się nigdzie ruszał. No a jeszcze muszę z niego zdrapać tę nalepkę z tyłu. To jest centralnie moja nadzieja, jeżeli chodzi o wszystkie Primy. Prime Lemon Lime to jest, kurde, smak, na który nie powiem, że najbardziej czekałem, bo najbardziej czekam na tego lemoniadowego. W ogóle jeszcze tam z tyłu są dwa smaki, które są w jakikolwiek sposób tajemnicze. Więc dlatego ja je zostawiłem na koniec. Wracając jeszcze do faktu, że Primy to są oczywiście napoje nawadniające, od niejakiegoś czasu też produkujące napoje energetyczne, których głównymi sponsorami, ambasadorami i tak dalej jest oczywiście Logan Paul i KSI. Każdy Prime to jest jeden i ten sam design. Tutaj mamy limonkowo-zielony. To może bliżej smakować Mountain Dew, a to może smakować bliżej takiej naturalniejszej lemoniadzie, czyli wiecie, typu... Nie mam przykładu, ale to może coś smakować w deseń Sprite'a czy Mountain Dew. Mam nadzieję, że będzie to bardziej w ten drugi deseń. No i co? Co do Prime'ów, skład się nie zmienia. Czasem można zobaczyć różnego rodzaju zmiany w barwnikach, typu tutaj ten jest barwiony beta-karotenami. Przy okazji Strawberry Watermelon mieliśmy już do czynienia z sokami owocowymi. Więc wszystko jest możliwe. BCAA, jedna butelka to jedna porcja. To są takie pierdołowate, żeby tylko nabić czas. Woda. Woda kokosowa wprost z proszku. Kwas cytrynowy. Sole mineralne, aromaty, słodziki, sukraloza, acesulfam, aminokwasy, czyli L-izoleucyna, L-leucyna i L-walina. Jak mówiłem wcześniej, w ilości 250 mg. Witamina E, wcześniej wspomniany przeze mnie beta-karoten jako barwnik, witamina A, witamina B6 i witamina B12. Wartości odżywcze: 20 kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, 5 gramów węglowodanów, w tym 2 gramy to cukier. To jest jeszcze starsza wersja, ona jeszcze ma w sobie tego typu zawartości cukrowe. Żadnego białka, soli 200 grama, witamin i minerałów mamy 900 mikrogram witaminy A, witaminy E 15 mg, Witaminy B6 3,4 mg, witaminy B12 4,8 mikrograma, jak również 700 mg potasu. Więc sprawdźmy, czy uda mi się tak naprawdę donośnie pyknąć tym otwarciem. Może nie powinienem tego ściskać, tylko tak bardziej wypuścić. Nie wiem, kurde. Tak na tych wszystkich filmikach, jakby nie sięgnąć pamięcią te wszystkie różnego rodzaju testy Prime'ów nawadniających, ten korek bardzo fajnie tak pstryka, cyka, jakkolwiek by to nie nazwać. I to naprawdę daje taki zarobisty efekt, jak przy na przykład otwieraniu puszki. Dobra, lemon lime. No, pachnie mi typowo jak limonkowo-cytrynowy napój, typu Mountain Dew, Sprite bądź 7 Up. Ale bardziej właśnie w taką drogę Mountain Dew'ową. Jak to inaczej by powiedzieć? Po prostu bardziej pachnie jak Mountain Dew. I bardziej bym tutaj powiedział, że to jest zapach limonkowy, aniżeli cytrynowy. Kolorystycznie, no to można powiedzieć, że mogę wam pokazać spód butelki, bo tam nie ma folii i tak dalej, ale mamy szklankę, musimy tego użyć. Kolor jest zielony, ale jak bardzo zielony, czy taki limonkowo-zielony? A może to po prostu jest spowodowane odbijaniem się etykiety o te ścianki, bo ja tutaj widzę naprawdę tylko lekkie zabarwienie. Reszta to jest takie w sumie, nie wiem, zapomniałem wstrząsnąć, czy o co chodzi, kurde? Zawsze rekomenduję, żeby to jakkolwiek wstrząsnąć. Więc co, może teraz się te wszelkiego rodzaju barwniki uaktywniły, co? Dobra, to jest jednak ten sam kolor. Dobra, spróbujmy tego, to jest naprawdę ciekawy smak, bo formuła energetyczna była średnia, była bardziej sprite'owata aniżeli cierpkawa i ja takie napoje bardziej preferuję. Mam nadzieję, że jakby zrobili lemoniadowego Prime'a napój energetyczny, to byłby po prostu o wiele lepszy. Wszystko się okaże, jak tylko Prime weźmie się w porządnie za te napoje energetyczne.
Słodkość potężna, to już trzeba podkreślić na początku. Zawsze Prime to się równa niespotykana wszędzie wśród napojów nawadniających słodkość. Ten smak jest naprawdę bardziej podchodzący pod cukierki, aniżeli właśnie taki naturalny smak. I tu już bym powiedział, że kiedy formuła energetyczna była skupiona bardziej na byciu Sprite'em bądź 7-Upem, tak ta formuła nawadniająca bardziej chciałaby być takim Mountain Dew, aniżeli 7-Upem czy Sprite'em. I to mi o wiele bardziej pasuje, to mi o wiele bardziej smakuje. Ja po prostu lubię bardziej Mountain Dew od takiego typowego Sprite'a i tak dalej. No i jakbym miał spojrzeć na to, a na przykład na Prime'a lemoniadowego, to by, kurde, to już nie mogę się naprawdę doczekać, aż to w końcu otworzę i sprawdzę. Ale najpierw ja chcę mieć stuprocentową pewność, co mamy tutaj, jako taki basic, wiecie. I mamy tutaj po prostu smak, który jest cukierkowy, jasne, ale podchodzący mega do Mountain Dew. I czy ja wiem, czy ja bym się mógł do czegoś tutaj dopierdzielić? No na pewno jak zwykle to bywa, jest niesamowicie słodki. Jakbyście naprawdę Mountain Dew jeszcze bardziej osłodzili. I to nie samym cukrem, wypieprzyli w ogóle ten cały cukier. Jakbyście Mountain Dew Zero, jak kiedyś to był. W ogóle mieliśmy nostalgię ostatnio na serwerze u Cuba. Jakie to było zarobiste mieć ten Mountain Dew Zero. Przecież to było boskie, nieboskie, wiecie o co chodzi. Kiedyś to było, no i prawdopodobnie nie wróci, ale no mniejsza z tym. No i wszyscy się tak rozczulali, jak to było dobre, kurde, Mountain Dew Zero. I oni to po prostu powróciła normalna formuła. No i kaput, finito, bye bye. To jest takie w sumie też przypomnienie tamtego smaku Mountain Dew, tylko że no jak mówię, o wiele bardziej przesłodzonego. I budzi się nostalgia, aż jeszcze raz muszę spróbować, żebym tylko nie wypił przed testem tego, który jest po teście tym i potem już mogę zacząć streama, którego planowałem.
No niegazowany Mountain Dew i do tego jeszcze bardziej słodki. Ogółem wśród Prime'ów, jakbym miał powiedzieć, to oczywiście na pierwszym miejscu jest Tropical Punch, dalej mamy Strawberry Watermelon. Blue Raspberry jest na końcu, Orange jest na trzecim miejscu, ja chyba, żeby testować. A, jeszcze Ice Pop. I Ice Pop miałby być na środku, chyba na piątym miejscu, w sumie. Tak, na piątym miejscu. I to jest dopiero zagwozdka, bo mamy tutaj, kurde, Mountain Dewowy smak, który jest naprawdę spoko, ale nie jest taki spoko, żeby był top tierem. Jest po pierwsze za słodki, jak na Mountain Dew, po drugie, no, jest za bardzo cukierkowy, czyli można powiedzieć, że też taki sztucznawy. Jak ja to lubię nazywać te napoje, które są według innych sztuczne, ale według mnie taka sztuczność to mógłbym podstosować pod taki smak cukierkowy. I nie wiem, kurde, jak na 6 napoi na pewno jest lepszy od Blue Raspberry i Orange. Czyli co, takie czwarte miejsce. Ice Pop bym jednak częściej wybierał. Nie mówię tutaj o Strawberry Watermelon, czy nawet o tym, o Tropical Punch. Nie, tamte smaki to jest, kurde, inna liga. Tu mamy po prostu normalny smak lemon lime, Limonka cytryna, Mountain Dew jeszcze bardziej przesłodzony, bardziej cukierkowy i według mnie to by było na tyle. Takie, kurde, bezpieczne czwarte miejsce, chociaż że już też bym się kłócił z tym, jeżeli chodzi o Prima Orange, bo pomarańczowy Prime też był spoko. I tutaj mamy właśnie ten problem. Nienawidzę, kurde, robić rankingów, które ja mogę jeszcze sam sobie podważyć, więc ja nie będę już nic mówił, ja po prostu dam to na czwartym miejscu z naprawdę niewielką różnicą od Prima pomarańczowego. I możemy przechodzić do testu lemoniadowego, ale na razie chciałbym skończyć ten teścik. Tak więc widzimy się następnym razem. Ja to testuję za chwileczkę, bo ja w sumie się widzę z tym Prime'em lemoniadowym za chwilkę. Muszę tylko na dół coś tam porobić i tak dalej. No i sprawdźmy, jak bardzo to jest podobne do tego. I czy to będzie tak samo smakować jak to, czy raczej to będą dwa inne napoje. Bo Specjalnie nie dlatego, żem kurde to zostawił, żeby nie porównać tego do tego. I zaburzyłem tak naprawdę kolejność. No ale to jest moja kolejność. Nikt nie może mi powiedzieć, jak ja mam to testować. Kurde, 13 minut nagrywałem. Brawo ja.